Hejka, przyklejam dzisiaj tipsy o 17 dosłownie 40, 17:54. Tak one wyglądają, są takie zwykłe i jakbyście zastanawiali, na co przyklejam, to są tasiemki. Kupiłam je w Sinsayu, no. I tak to wygląda na paznokciu ta tasiemka. Tutaj już mam dobrane paznokcie, które będę przyklejała na tą rękę. Wystarczy tylko nałożyć tasiemki i lecimy przyklejaniem. No dobra. Na razie to ja przyklejam. Tutaj na środkowego będzie ten git chyba. Ten git. Jejku, ciężko mi jest w tych tipsach. Nie przykleję się tutaj płytki. O, no krzywo. Ok. Jeszcze tylko na tego wskazuję. Wskazuję ten. Ała, ała. Szkur szybko. Tak wygląda. Mam 3 palce w tasiemkach. O te. 3. Jeszcze 2. Teraz tylko jeden. Jeden i mamy tipsy naklejone. No i jeśli znacie Jelly Fruta, to fajnie, bo jestem jego fanką! Oglądam każdy jego live i nawet wysłałam mu już paczkę, która jeszcze nie doszła, ale dojdzie. Musiałam otworzyć drugą stronę nowych tasiemek, bo korzystam z tych tasiemek, ale tutaj już nie mam małych, więc musiałam otworzyć te nowe, te na dole. Wziąć jedną tasiemkę potrzebuję. Nie wiem, jak ja będę sobie radziła, gdy pójdę do Bianki na noc. Jak ja będę się malować? No maluję się. U niej będziemy się na stówę malować. Ona ma tyle kosmetyków. No przynajmniej ja mam mniej, bo ja używam tylko rozświetlacza tu na policzka. I tutaj. Nieważne. Tylko patrzę, czy nie przykleiłam ich krzywo. Żeby zaraz nie było, że są krzywe. Nie no, piękne. Kurczę.
Boję się, że mi się odklei. Przez godzinę nie będziemy też pod wodę, więc do 19, nie, do 20 nie będziemy moczyć rąk, bo teraz minie godzina, jak je przykleję. Więc czekamy, aż one się przykleją do naszej płytki. Dobra, myślę, że ten mały to już chce odejść. Tutaj. Trochę za duże te tasiemki na moje paznokcie, ale no trudno, no. Przeżyję. Kto powiedział, że buzią nie można? Nikt. Żeby nie było krzywo. Trochę krzywo. Jezus, jak dziwnie jest w tych tipsach, tak. Coś mi tu zahacza, coś mi tu zahacza. A jak zahacza, to ciągnie płytka. Zostały dosłownie teraz już dwa, bo pojutrze się zaczyna nowy tydzień. Zostały 2 tygodnie do końca wakacji, a ja sobie przyklejam tipsy, które nawet nie wiem, czy zejdą mi do końca 2 tygodni. <laughs> Dobra, robię sobie jeszcze tutaj, podważymy. Muszę popatrzeć, czy te siemki nie oderwałam. No więc jakbyście chcieli przykleić tipsy, to na tasiemki. Kupiłam je w Sinsayu, dosłownie w takim opakowaniu za 10 zł. Ale no, takie o. Bo to jest seria w ogóle jeszcze walentynkowa. Nie wiem skąd już były walentynki. Chyba nie, bo ja nie mam drugiej połowy. Nie wiem, chyba będą dopiero, ale są już rzeczy walentynkowe, nie wiem. Takie są na przykład z Belli pędzelki. Że różo pędzelki, że masz różę. Że kupicie to, że macie różę. To jest róża, która jest tak naprawdę pędzelkiem. Więc ta róża taka pędzelkowa jest. To widać, że to jest pędzelek, ale to tak ma piękną taką rączkę. Nie mam zdjęcia niestety, więc no nie pokażę, ale no naprawdę może kiedyś, jak będę w Sinsayu jutro. Nie, bo jutro jest niedziela, to zamknięte.
Dobra, jest 18. To do 19 nie zakładamy. To do 17 nie możemy dotykać wody. To godzinę trzeba. No i jak mi szybko poszło. Ostatnio to ja godzinę stałam na parapecie i kleiłam te tipsy. Dobra, tak wyglądają moje ręce, są przepiękne. Wyglądają jak tipsy mojej matki. Mamy. Żadnej matki. Tak jak nie nagrywam, to mówię przekleństwa, więc... Już już cholera. Już. Trochę mam czerwone to oko. Wysło. No, tak wyglądały. Tak wyglądają teraz na moich rękach. Są przepiękne. Dziękuję, że wbiliśmy bardzo dużo subskrypcji. Mam nadzieję, że do końca tych 2 tygodni wbijemy 1000 subskrypcji, bo naprawdę zostały tylko 200 subskrypcji i mamy po prostu ten 1000 subskrypcji, więc no mam nadzieję, że do końca wakacji wbijemy to. Pa!